Większość z nas upalne dni spędza w dusznych pomieszczeniach, nagrzanych autach i mieszkaniach, które po kilku dniach wyjątkowo wysokich temperatur zamieniają się w sauny. Jak przetrwać lato bez klimatyzacji? To możliwe, jeśli znasz skuteczne triki, aby schłodzić się w naturalny sposób. Postaw na bawełnę. Jedwabne, satynowe i poliestrowe poszewki zostaw na chłodniejsze miesiące. Teraz koniecznie zmień pościel na bawełnianą, która jest przewiewna i pozwala skórze oddychać. Chcesz się dodatkowo schłodzić? Włóż prześcieradło w plastikowy woreczek i umieść je w zamrażalniku na kilka minut przed położeniem się spać. Termofor z zimną wodą. Zimą, gdy nie możesz się zagrzać, wypełniasz termofor gorącą wodą? Ten praktyczny gadżet może Ci się przydać również latem. Materiał, z którego jest wykonany, długo utrzymuje temperaturę. Nalej do niego lodowatej wody i połóż się z nim spać, a zapomnisz o duchocie. Letnie noce skłaniają do porzucenia ubrań, ale czy spanie nago rzeczywiście pomaga przetrwać upał? Zdania są podzielone, ponieważ część osób uważa, że przy spaniu bez piżamy pot pozostaje na ciele, a nie wchłania się w materiał, przez co wciąż jest nam gorąco. Jeśli wolisz pozostać w ubraniu, wybierz to o luźnym kroju i z miękkiej bawełny. Zasłoń okna, zwłaszcza jeżeli wychodzą na południe. Gorąco dostaje się do mieszkania właśnie przez szyby. Ten prosty trik pomoże Ci schłodzić pomieszczenia i przetrwać lato w mieście. Rolety i żaluzje to najlepsze rozwiązanie, ale dobrze sprawdzają się też zasłony. Dzięki nim zaoszczędzisz na klimatyzacji. Nawet najlepszy klimatyzator nie da Ci odczucia chłodnej, morskiej bryzy na skórze. Tymczasem, aby ją poczuć, wystarczy mieć w domu wiatrak. Wypełnij dużą miskę kostkami lodu i ustaw ją obok urządzenia. Po jego włączeniu dotrze do Ciebie orzeźwiająca mgiełka, która przyniesie ulgę w czasie gorących dni. Schłodź gorące punkty. Na ciele człowieka znajdują się pulsujące punkty. Jeśli je schłodzisz, poczujesz szybką ulgę. Wystarczy zmoczyć bardzo zimną wodą nadgarstki, wewnętrzne części łokci, kark, pachwiny, kostki i miejsca pod kolanami. Zamiast wody możesz też zastosować chłodne okłady. Woda na wszystkie problemy. Przy ekstremalnie wysokich temperaturach należy zwiększyć ilość spożywanych płynów o około jeden litr. Pamiętaj, że wodę możesz czerpać również z owoców i warzyw. Nic tak nie orzeźwia, jak kawałek bardzo zimnego arbuza, melona lub ogórka. Gorące powietrze zawsze się unosi, dlatego jeśli śpisz na poddaszu, przenieś się na parter. Możesz też spróbować urządzić kemping we własnej sypialni, czyli zrezygnować z łóżka i spać na materacu na podłodze. Nawet energooszczędne żarówki wydzielają ciepło. Z tego powodu w czasie upałów najlepiej ograniczyć ilość włączonych lamp do minimum. Zanurzenie stóp w zimnej wodzie przyniesie natychmiastową ulgę całemu organizmowi. W ten sposób obniżysz temperaturę ciała, a przy okazji się zrelaksujesz. Pij gorącą herbatę. Czy wiesz, że picie gorącej herbaty to świetna metoda na ochłodzenie? Brzmi niewiarygodnie, ale naprawdę działa. To sposób zaczerpnięty od mieszkańców gorących krajów, takich jak Tunezja, Egipt czy Maroko.
Większość z nich w gorące dni pije herbatę ze świeżej mięty, która w dodatku jest bardzo słodka. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego kuchnia mieszkańców ciepłych krajów jest tak pikantna? To również jeden ze sposobów na radzenie sobie z wysokimi temperaturami. W Hiszpanii, Maroko czy Meksyku królują ostre przyprawy, takie jak chili i curry. Po ich spożyciu zaczynamy się bardziej pocić. Pot odparowuje, a my szybko czujemy przyjemne ochłodzenie organizmu. Unikaj kofeiny i alkoholu. Większość z nas nie wyobraża sobie letnich miesięcy bez mrożonej kawy i zimnych drinków. Niestety, kofeina i alkohol mają właściwości moczopędne, co wpływa na odwodnienie organizmu. Staraj się więc ograniczyć ilość tych napojów w swoim codziennym letnim menu. Nie ma nic lepszego po upalnym dniu niż chłodny prysznic. Zimna woda natychmiast schłodzi organizm, ale pamiętaj, aby nie przesadzić z jej temperaturą. Jeśli twoje ciało jest mocno rozgrzane, nie bierz od razu lodowatego prysznica, ponieważ może to grozić szokiem termicznym. A jakie wy macie sposoby na upalne dni? Dajcie znać w komentarzu.